Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z wami w kolejnym vlogu. Słuchajcie, już zaprowadziłam chłopców do szkoły. E, wciąż można wchodzić z moim młodszym synkiem do środka, bo generalnie oni się zbierają pod szkołą, nauczyciele ich biorą do środka, a jak się spóźnią na przykład, no to pojedynczo wchodzą sami do szkoły, nie zaprowadza się ich tak do klasy na przykład. Ale właśnie w pierwszej klasie, znaczy jeszcze tym bardziej w tamtym roku nie mogłam tego zrobić, wciąż przez COVID, a w tym roku można wchodzić właśnie i już jest ponad tydzień, szkoła trwa. Czy dwa tygodnie? Nie no, ponad tydzień. Ponad tydzień szkoła trwa. I można wchodzić do, e, wciąż do środka właśnie, zaprowadzić dziecko do środka. Ale to jest właśnie fajne, bo ja na przykład, mimo że to już jest moje trzecie dziecko w tej szkole, dopiero teraz na przykład rozumiem niektóre mechanizmy, jak oni organizują się na przykład do e, pójścia na lunch albo e, w ogóle jak to tam wygląda, gdzie zostawiają swoje rzeczy. Dokładnie widziałam, także to jest akurat fajne. Właśnie przed chwilą wróciliśmy, e, wróciłyśmy z Grace z, ze szkoły, tylko wiecie co, ja muszę, sorry za światło, no ale takie jest, jest mocne dosyć, nie mam się gdzie schować. E, muszę skoczyć na pocztę, odesłać coś z Amazonu i nie mam wydrukowanej jeszcze, mm, jak to się mówi po polsku, no label, wiecie, to co potrzebuję, żeby wysłać. Mówię, sorry za światło, wiem, że jest, tu jest ciemnica, tam jest tak, pokażę wam co zamówiłam, co muszę odesłać, e, więc w wózku moim ciągle mi się łamie taka, e, od, przy klipsie, przy tym jak się wpina, wiecie, w klips, to tam jest takie jedno, taki jeden jinx, który mi się ciągle łamie. Ja już raz e, dzwoniłam do firmy, żeby, no nie dzwoniłam, tylko maila im wysłałam, że mi się to złamało, oni mi wysłali zastępcze i znowu mi się to złamało i trochę mi głupio jest znowu o nich prosić, bo to już jest któraś e, część w tym wózku, która się psuje, ale e, pozytywną wciąż dla mnie stroną jest to, że oni te... E, Oni wysyłają części zastępcze, czyli jeżeli na przykład właśnie coś się popsuje, no to oni bez problemu, to bez dwóch zdań, bez żadnego ale wysyłają, tylko po prostu potrzebują e, dowód zakupu. A kupiłam online, także to wszystko jest zawsze. E, słuchajcie, kupiłam właśnie, wiecie, na Amazonie może taki inny system, pomyślałam sobie, wymienię, ale nie sprawdziłam, że w moim wózku dolna część się, dolnej części się nie wyjmuje. Ta dolna część jest przyszyta do tego covera i ja nie mogę po prostu wsadzić sobie innego systemu tutaj zapinki, tylko musi być tamten. Także albo się przełamię i znowu do nich napiszę, albo to po prostu postaram się skleić. Zobaczymy. No tak czy siak to muszę odesłać, zaraz wam powiem, jak łatwo się odsyła tu rzeczy. A drugą rzeczą to kupiłam coś takiego, zaraz wam pokażę. Tu szeleści strasznie, już się nauczyłam, że to strasznie głośne. E, chciałam do moich altanek takie zabezpieczające na dół i na górę, żeby mi tam pająki po prostu nie wchodziły, mimo tych drzwi, jak są zamknięte, żeby to bardziej jeszcze uszczelnić. I najpierw chciałam takie, jak są takie szczotki na drzwiach, na takim metalowym pasku.
Tylko pomyślałam, że ja nie wiem, jak ja to przykręcę, no bo te altanki są takie liche i ja nie wiem, czy to może, może wygodniej byłoby coś innego. Jak zaczęłam szukać, to zaczęło mi proponować silikonowe opcje i tak dalej, ale przeszłam, nagle, nagle mi zaproponowało jeszcze coś innego, mianowicie właśnie na takiej taśmie samoprzylepnej taką szczotkę. I pomyślałam, że może to jest najlepszy pomysł, tylko ja zamówiłam tą szczotkę, tylko że rozmiar jest zupełnie nie ten, co, nie taki jak sobie wyobrażałam, już wam pokazuję. Widzicie, to jest taka taśma samoprzylepna i ona ma taką szczotkę. Takie włoski ma. I sam pomysł w sobie wydaje mi się fajny, tylko jest za wąski i za długie są te, te włosie. Powinna mieć to trochę krótsze i na trochę szerszym pasku, żeby było trochę bardziej bezpieczne. Więc e, póki jeszcze mała siedzi w wózku, to ja szybko wydrukuję sobie tą e, label i... Dobra, mam zapakowane w tym, w to samo, co przyszło, po prostu zagięłam i zakleiłam. Najważniejsze, że jest zapakowane. E, wsadziłam do środka potwierdzenie zakupu, bo nic innego nie mam i mam zdjęcie mojego kodu Q R i na poczcie go podam i wtedy mi przykleją label. Słuchajcie, w ogóle zaczynam coraz częściej ostatnio podchodzić do tematu niemiłych ludzi zupełnie inaczej niż kiedyś. Kiedyś to um, bardzo mnie to irytowało. Teraz też mnie zresztą irytuje, bo nie ma potrzeby być niemiłym, jak nie ma potrzeby być niemiłym. Ale chodzi mi o to, że e, różni ludzie, tak samo jak my sami, mamy różne dni i dlatego, wiecie, różne rzeczy nas wyprowadzają z równowagi danego dnia. Różnie bywa. E, do brzegu byłam na poczcie i tam był taki facet, który jest tam zawsze. Znaczy, tam dwóch takich pracuje. Jednego teraz nie było, zresztą od jakiegoś czasu go nie widzę, może jest na urlopie. I jest taki, który <laughs> był kiedyś dla mnie tak niemiły, ale taki był gburowaty i nie tylko raz w sumie, on był tam kilka razy taki był naburmuszony. I e, słuchajcie, e, lód przełamała między nami dzisiaj e, moja osłona na telefon, którą wam pokażę, jak dojdę do domu, bo zostawiłam kamerę w domu. I chodzi o to, że chodzi o to, że on się zapytał, jaka to jest kamera, a to jest tylko taka osłona na telefon. I powiem wam, że jeśli chodzi o moją osłonę na telefon, to e, faktycznie przyciąga uwagę, bo sporo osób się mnie pyta o nią w różnych miejscach, w sklepach na przykład, albo w jakimś urzędzie, albo u lekarza. <laughs> Pytają się wszędzie, co to za aparat. Także no, pogadaliśmy sobie trochę o telefonach, co jest akurat, co było akurat bardzo miłe, bo fajnie było go zobaczyć w takim innym świetle niż takiego gbura. I przed chwilą też poszłam jeszcze do sklepu, myślę, kupię kawę, bo nie ma. A tam była taka e, pani, z którą się dawno nie widziałam, e, Szkotka.
I ten, ten pan z poczty też nie był Polakiem. E, ta pani ze sklepu Szkotka, dawno jej nie widziałam i pamiętałam, że ona miała małe dzieci. I tak właśnie patrzy na moją córkę i mówi, o właśnie, wiecie ile ma, ile już ma, czy moi chłopcy już poszli do szkoły i tak dalej, bo pamięta, i ja myślę sobie, nie będę ignorantką, pamiętam, że miała dzieci, ale nie mam pojęcia, w jakim są wieku. I mówię, że ty miałaś dziewczynkę czy chłopca? Ona tak się na mnie patrzy, mówi, e, tak się patrzy na mnie <laughs> najpierw zaskoczona, ja mówię, twoje, twoje małe dziecko, ile miałaś, tak wiecie, chcę, żeby ona dokończyła. A on do mnie, mój mały synek ma jedenaście lat, <laughs> a moje, a mój drugi już jest w czwartej klasie liceum. Także buraka strzeliłam, ale nie mogłam uwierzyć, ile czasu minęło, bo ja pamiętam, że właśnie ona miała takie małe dzieci jak ja, a tu patrzcie, już takie duże. Właśnie o tą obudowę chodzi, słuchajcie. Ona jest naprawdę bardzo ładna, bardzo efektowna, jest taka trzy D, jest wypukła. E, trochę już mi się sprała, no odpadło mi parę rzeczy i się zmyło. Chciałabym może kupić sobie drugą, zastanawiam się, czy kupić taką samą czarną, czy może w innym kolorze białą na przykład. Ale e, zauważyłam, że Małgosia Rozenek Majda, Majdan ma taką samą obudowę. Tylko że ja miałam pierwsza, ale ja wiem, skąd ona jest i ona chyba też wie, skąd ona jest, e, ta obudowa. Ona nie jest droga. Chodzi o to, że ona jest z pewnego serialu. Zaszłam do sklepu, tak jak mówiłam, kupiłam kawę, bo mi się skończyła, mi się przypomniała w porę, bo już bym nie wyszła drugi raz, jakbym zapomniała. Kupiłam jeszcze bułki i te, chciałam wam te bułki pokazać właśnie, bo o nich zupełnie zapomniałam. Już nie chodzę rano do sklepu, zazwyczaj robię zakupy w supermarkecie i dlatego, i dlatego nie kupuję ich e, już. Ale teraz je zobaczyłam i wzięłam i one są, to są szkockie bułki, słuchajcie, tak wyglądają. Ja je wyciągnę. Wyciągnęłam, żeby wam pokazać, nie chcę się roz, rozwodzić tutaj nad bułkami, tylko chodzi o to, że naprawdę bułki i w Polsce, i w Szkocji są zupełnie inne. One wyglądają tak, to są właśnie takie typowe szkockie ranne bułki i one są dosyć smaczne, ale jak je zobaczyłam dzisiaj w sklepie, to mi się od razu przypomniało coś, o czym, słuchajcie, na pewno nie wiecie. Mianowicie, jak ja tutaj przyjechałam, to dowiedziałam się, że Szkoci, chociaż jak już potem dłużej mieszkałam, to dowiedziałam się też, że nie wszyscy i raczej może nie, ale ci, co tego nie robią, nie patrzą dziwnie na tych, co robią. O, może w ten sposób. Więc e, słuchajcie, moja koleżanka z pracy jadła tą bułkę z masłem i do tego nasypywała chipsów e, serowo-cebulowych, takich chrupiących, takich małych chipsów, wiecie, co są w paczkach takich małych, pojedynczych. To ona taką całą paczkę tam e, wsypywała i jadła. I ja Ja to kiedyś spróbowałam, bo mnie to bardzo intrygowało. I powiem wam, że to było naprawdę smaczne. Słuchajcie, taka bułka właśnie, taka duża.
Z masłem w środku i, i do tego nasyp-, nasypane te e, chrupki, chipsy. Może wam kiedyś pokażę. Ostatnia paczka dzisiaj wyszła z domu, także nie mam na razie nic, żeby wam pokazać, ale może kiedyś zrobię taki odcinek o jedzeniu szkockim, takich dziwnych jedzeniach szkockich, które e, oni tutaj robią, lubią albo właśnie konsumują takie różności. Co wy na to? Chcieli, chcielibyście zobaczyć? Dobra, kawa się już robi, także słychać tam z tyłu ze mną. Nie będę czekać, aż się zrobi, ale przyszłam do domu, a tutaj u sąsiadki jest paczka do mnie i się ucieszyłam, bo czekam na dwie paczki. Ale to żadna z nich, bo widzę, że przyszła paczka do Grace. No dobrze, otwórzmy. Słuchajcie, mi się wydaje, że to jest prezent dla Grace od Petera cioci. Ojejku, ja chyba wiem, co to jest. Ja chyba wiem, co to jest. Dobra, jak chcecie zobaczyć, to wam pokażę. Bo mnie się wydaje, że to jest poduszka z jej imieniem. Bo chłopcy i Kora kiedyś też takie dostali. O! Jezus! Słuchajcie, dostałam książkę Peppa Pig, ale czad, a ja uwielbiam Peppa Pig. Ojejku, jaka śliczna! Spójrzcie tylko. Jej poduszka z jej imieniem i jeszcze napisane Between the pages of a book is the most magical place to be. A wiecie, o co chodzi z tą książką? Jakie to jest śliczne. A, spójrzcie tylko. Ale czad, bardzo mi się podoba. Jaka miła niespodzianka. Nic nie powiedziała, że wysłała. Zaraz do niej napiszę. Udało mi się wygospodarować trochę czasu, więc zrobię sobie szybko paznokcie, bo już naprawdę błagają o pomstę do nieba. I mam tutaj przygotowane swoje, swój zestaw, czyli zaczynam od primera i cleanera, nie, cleaner, primer. Do tego mam taką bazę z Semilaca, potem żel Semi Hardy, taki utwardzający płytkę. Dzisiaj użyję zielonego, którego jeszcze wcześniej nie używałam. I jeszcze mam Semilac Top No Wipe. Ten zielony wygląda w ten sposób. No nie wiem. Kupiłam go już ponad rok temu i jakoś jeszcze nie mogłam się do niego przekonać. Miałam ochotę na zielony, ale nie byłam zbyt odważna. Także dzisiaj pierwszy raz będę go używać. Mam lampę z Semilaca i frezarkę. I jak zwykle zestaw kawa, herbata i słuchajcie, oglądam Brzydulę od jakiegoś czasu i szczerze powiedziawszy żałuję, że zaczęłam, bo mam wrażenie, że mózg mi się rozpuścił, ale już jestem przy końcu, także leci sobie. Ten zielony wygląda mniej więcej tak.
Nie wiem, czy coś widać. Muszę powiedzieć, że kolor jest taki naprawdę wyjątkowy. E, trochę kamera przekłamuje na, e, w takim kontekście bardziej zimnym, a na żywo to jest taki butelkowo, ja wiem, petrol, taki, hmm, nie wiem, ale taki wyjątkowy bardzo fajnie. Dobrze, że zrobiłam. Odebraliśmy właśnie chłopców ze szkoły. Jest piękna pogoda, jest dosyć ciepło i nawet jest dosyć słonecznie. Także wydaje mi się, że niedługo pójdziemy na spacer. Peter się na razie zdrzemuje, a ja i dzieci musimy coś zjeść i potem pójdziemy się przejść. Mi idzie na spacer i się bierze tak jeszcze jak hulajnoga. Trzeba się przygotować na to, że to się co chwilę składa i rozkłada, składa i rozkłada. Co chwilę się nosi w rękach i co chwilę na tym jeżdżą. Jarzębina jaka piękna. Słuchajcie, Colin wrzucił na drzewo piłkę. Na szczęście drzewo jest tak w wyciągnięciu mojej ręki, tylko mówi, że tutaj jest ul i patrzcie, to znaczy... <gasps> Osy! Słuchajcie, wszystkie się pochowały. Ja nawet nie wiem, czy to są pszczoły, czy osy. O. I nie wiem, co, jak to się nazywa. Gniazdo? O, gniazdo byłoby os, tak? Nie ul, tylko gniazdo. O, chłopcy już poszli z piłką, a my tutaj z Grace będziemy ich doganiać. Tak, Myszko?
A tak wygląda lubczyk ten, który posiałam w dużych doniczkach. Słuchajcie, żeby on w ogóle wyrósł, ale widzę, że tylko w jednej rośnie. Nie wiem dlaczego. Mokro. E, żeby on w ogóle wyrósł, to ja go przykryłam folią e, taką przezroczystą, taką, wiecie, kuchenną, żeby po prostu to ciepło tam się gromadziło. U nas przez moment było dosyć chłodno i chciałam, żeby, żeby nie było tylko mokro i zimno, tylko żeby właśnie ta wilgoć i ciepło tam było. No i tylko z jednej strony wyrosło. Hmm. Muszę dokupić nasionek i po prostu dosypać. Może jeszcze jedną doniczkę też zmontować. Tutaj spójrzcie na nasze posiane nasionka. Tutaj w tych doniczkach dużych jest lubczyk, a w tych małych taki był zestaw dla dzieci, takich małych nasionek. W sumie nie wiem, co mam z tym zrobić, jak to takie, nie wiem, no będziemy to tutaj trzymać, póki rośnie, a potem nie wiem właśnie, co z tym mam zrobić. Czy mam to przesiać, przesadzić do czegoś większego. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. No, na razie, na razie to jest tak, tutaj jest lubczyk, rosną. Aż nie mogę uwierzyć. Chciałam wam pokazać, e, jak wyglądają korzenie z tych obciętych kawałków. To było dwa tygodnie temu, jak obcięłam. Patrzcie, jak ładnie wyrosły. No po prostu jestem z siebie taka dumna. Ślicznie to wygląda. Absolutnie ślicznie.
Powiem wam, że daje mi to wiary na takie, e, nie chcę daleko pójść i powiedzieć ogrodnictwo, no ale mimo wszystko. E, tutaj jest kawał, e, tutaj jest kawałek węgla, tak jak mówiłam kiedyś w poprzednim vlogu, znaczy w którymś z poprzednich vlogów właśnie o tym węglu. Także dodałam, no i te korzonki pięknie wyglądają. Spójrzcie, jaką piękną jarzębinę dostałam od mojego syna. Znalazł gdzieś, nie urwał z drzewa, powiedział, że znalazł. Piękna. Czas na kolację dla mojej Grace. Tak, Myśku, będziemy jadły kaszkę na dobranoc, tak, kolacyjkę mleczną.
Kochani, dziękuję.
Dziękuję, że zostaliście ze mną do końca. Dzięki za oglądanie. Zapraszam Was do następnych vlogów. Pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Kciuka w, kciuka w górę na, na zachętę i do zobaczenia w następnym vlogu. Dzięki za oglądanie. Pa!